Od października w Polsce działa system kaucyjny. To jedna z największych zmian w gospodarce odpadami w ostatnich latach. System, który dopiero się rozpędza. Za nami okres przejściowy, przed nami realny czas działania systemu. Na rynku pojawia się coraz więcej opakowań objętych kaucją. Coraz więcej butelek i puszek, które muszą zostać właściwie zebrane, zweryfikowane, rozliczone i przetworzone. To moment, w którym kluczowa staje się infrastruktura. Eneris od ponad 10 lat działa na rynku gospodarki odpadami. Od początku aktywnie uczestniczył w tworzeniu systemu kaucyjnego w Polsce. Zna jego potencjał, ale widzi też jego wyzwania i ograniczenia. Jesteśmy firmą odpowiedzialną środowiskowo, dlatego zdecydowaliśmy się działać. Już w 2024 roku do grupy Eneris dołączył Reselekt, operator systemu kaucyjnego. Jednym z najnowszych projektów grupy Eneris jest uruchomienie ogólnopolskiej sieci centrów zliczania dla systemu kaucyjnego. Już teraz uruchamiamy pierwsze 4 centra w Kielcach, Łodzi, Poznaniu i Zabrzu. W najbliższych tygodniach dołączą kolejne lokalizacje w Gdańsku, Warszawie, Wrocławiu, Rzeszowie, Białymstoku, Szczecinie i Krakowie. To realna odpowiedź na potrzeby rynku. Dziś zdecydowana większość zbiórki opakowań kaucyjnych w Polsce odbywa się w formie zbiórki manualnej z pominięciem kaucjomatów. To oznacza rozbudowaną logistykę, transport, konieczność weryfikacji opakowań oraz sprawne i transparentne rozliczenia pomiędzy handlem a operatorami. To jeden z kluczowych elementów uszczelnienia systemu kaucyjnego. Eneris równolegle rozwija też infrastrukturę niezbędną do działania systemu w skali całego kraju. Od zbiórki, przez zliczanie, po przetwarzanie i recykling.
System kaucyjny w Polsce potrzebuje stabilnej, ogólnopolskiej infrastruktury. Eneris buduje centra zliczeniowe w systemie otwartym, to znaczy centra będą elementem tego systemu infrastruktury, ale będą swoje usługi oferować również nie tylko dla Reselektu należącego do Eneris, ale dla wszystkich innych operatorów systemu kaucyjnego w Polsce. Mamy taką ambicję, żeby zapewnić w całej Polsce efektywny system rozliczeń, szczelny dla partnerów handlowych oraz innych uczestników rynku.
Dlatego Eneris podpisał umowę o współpracy z Kaucja.pl, największym polskim operatorem systemu kaucyjnego. Reselekt, Kaucja.pl oraz inne podmioty uczestniczące w systemie będą korzystać z centrów zliczania Eneris przy obsłudze zbiórki manualnej. To połączenie doświadczenia operatorskiego z rozbudowanym zapleczem infrastrukturalnym.
Dla Kaucja.pl, operatora systemu kaucyjnego, kluczowym jest sprawne, efektywne rozliczanie zbiórki manualnej i pewność, że system działa w sposób transparentny, przewidywalny i audytowalny. Współpraca z Eneris zapewnia nam dostęp do najwyższej klasy infrastruktury centrów zliczeniowych zlokalizowanych w całej Polsce, umożliwiających zarówno optymalizację wolumenu, jak też optymalizację kosztów operacyjnych. Infrastruktura Eneris opiera się na najwyższych standardach zdefiniowanych wspólnie przez obu operatorów i odpowiada wymogom i potrzebom systemu kaucyjnego. Dzięki temu będziemy w stanie zaoferować jednostkom handlu sprawne, terminowe i efektywne rozliczanie zbiórki manualnej i zapewnimy, że system będzie działał w sposób transparentny i przejrzysty w całej Polsce.
Jak to działa w praktyce? Producent napojów wprowadza produkt na rynek. Kaucja w wysokości 50 groszy jest doliczana do ceny towaru. Butelka lub puszka trafia do hurtowni, następnie do sklepu, a ze sklepu do domu. Po spożyciu napoju niezgniecione opakowanie wraca do sklepu, który przystąpił do systemu kaucyjnego, również takiego, w którym nie ma kaucjomatu. Klient otrzymuje zwrot kaucji, a opakowanie rusza w dalszą drogę. Zebrane opakowania są odbierane i przewożone do centrów zliczania Eneris. To tutaj następuje weryfikacja opakowań kaucyjnych. Proces ten stanowi podstawę do prawidłowego rozliczenia kaucji z punktami zbiórki. Po potwierdzeniu, że butelki i puszki są objęte systemem kaucyjnym, są niszczone i prasowane tak, by nie mogły wrócić do systemu i by nie było możliwe ponowne pobranie za nie kaucji. Następnie trafiają do centrów recyklingu, gdzie są sortowane i przekazywane recyklerom. Wracają do obiegu jako surowiec do produkcji nowych opakowań.
Centra zliczania to bardzo ważny element infrastruktury systemu kaucyjnego. Po pierwsze dlatego, że zapewniają dostęp do systemu i możliwość udziału mniejszym jednostkom handlu czy innym punktom zbiórki. Klienci będą mogli przychodzić do sklepu i oddawać opakowania w tak zwanej zbiórce manualnej. Te opakowania niezgniecione trafią potem do centrum zliczenia, gdzie nastąpi weryfikacja i rozliczenie z wszystkimi interesariuszami systemu. To, co jest jeszcze bardzo ważne, to jest to, że decyzja Eneris, żeby rozlokować centra zliczania w całej Polsce, jest wyrazem ogromnej odpowiedzialności za środowisko i za wynik ekonomiczny całego systemu kaucyjnego. Mniejsze odległości transportu niezgniecionych butelek to mniejsze emisje do środowiska oraz tańszy system kaucyjny, a o to nam wszystkim chodzi.
System kaucyjny to nie tylko logistyka i technologia, to odpowiedzialność biznesu. To czystsze miasta, lasy i parki. To realny obieg zamknięty, który działa, bo opiera się na współpracy. Eneris, Reselekt, Kaucja.pl. Wspólnie budujemy system kaucyjny, który działa.